Widz zostawia łapkę w dół. Lutel?
Cześć! Wybacz, ale ci przydzwonię.
Dzień dobry moi drodzy! Witamy was ponownie w grze Forts.
Dzisiaj zawalczymy na morzu dzięki D L C, które dodaje bitwy morskie.
Zobaczymy, kto okaże się lepszym kapitanem.
Więc pamiętajcie, Team Lutel lub Team Kredka.
Będziemy grać do dwóch zwycięstw. Jednak zanim przejdziemy dalej, chciałem opowiedzieć wam o darmowej grze na pecety, czyli World of Warships. Materiał sponsorowany. Jeśli chcecie zmierzyć się z innymi graczami na morzu, korzystając z ponad pięciuset historycznych okrętów, to ta gra jest dla was. Zagracie tu krążownikami, pancernikami, niszczycielami, lotniskowcami, a nawet okrętami podwodnymi. A wszystko to na wielu wspaniale wykonanych mapach z wysokiej jakości grafiką. Zainteresowani? W takim razie zachęcam do pobrania tej gry z mojego linku, który znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu pod tym filmem. Rejestrując się z tego linku otrzymacie bonusy o wartości dwudziestu pięciu euro. Dostaniecie pięćset dublonów, siedem dni konta premium, dwa miliony kredytów, okręt z czwartego tieru po ukończeniu dziesięciu bitew oraz dowódcę z sześcioma punktami umiejętności. To co? Wbijajcie na pokład i szorować mi ten okręt! Zagramy jeszcze na modzie, dzięki któremu nasze okręty będą się ruszać. A, bo tu można grać bez dowódcy też w sumie?
Tak, może, no też to możemy bez dowódcy.
Dobra, to gramy bez dowódcy w takim razie. Jak to miało działać niby?
<laughs> Musisz specjalną rzecz wybudować.
A widzę chyba. Ja płynę!
Co?
Ja chyba płynę!
Ty już płyniesz?
Ja już płynę!
O nie! Nie płyń!
A, tylko że ja wpływam w jakąś strefę, gdzie nie można nic zbudować?
I nie możesz na swoim statku budować?
No nie. Ja wpłynąłem w jakąś strefę, gdzie nie można nic zbudować. Już masz dwa kominki, ale ty ładny statek w ogóle zbudowałaś. Przepraszam, okręt.
No staram się tak zbudować tą dupę przynajmniej mu większą, żeby było gdzie statki <laughs> chować.
Lepiej nie patrz na mój, bo ja już nie wiem, co to jest. Bo ja zbudowałem jakiś harpun, ale on potrzebuje amunicji. Skąd ja mam wyczasnąć?
E, amunicję masz ostatnią zakładkę.
A, ja mogę teraz takim harpunkiem strzelać.
No.
O kurde, co to jest? To jest harpun?
Dobrze, że nie trafiłeś.
Ja podpływam, ja będę robił abordaż. Szykuj się na śmierć. Dzień dobry. O tak! Dobrze! O, coś ci rozwaliłem.
O kurde, szybko poszło, widzę.
Ciekawe, czy mogę cię staranować. <laughs> Tylko że ja już nie mówię, nic nie zbuduję, więc muszę strzelać tym, co mam. Dobrze, rozwal to coś.
Lutel, co się z tobą dzieje?
Jestem agresywny, chociaż raz w życiu chcę wygrać w tę grę.
Czy ty we mnie wjeżdżasz?
<laughs> Tak! Mam nadzieję, że to się uda. Puk, puk. <laughs> Szybciej musimy podpływać.
Co ty robisz?
<laughs> Zaczyna uciekać, to nie. Stój! Wow, gdzie mi komin? Rozwalmy te kominy. Dobrze. Ej, w sumie ty masz tu reaktor.
O kurde!
Na co ja czekam? Nie! <laughs> Zostaw rzecz. Teraz albo nigdy. Uwaga. Albo wygrałem, albo nic tu nie zrobię.
Dobrze jest!
Nie! O nie!
<laughs> Smaż się!
Jak wjechał we mnie!
To było szybkie.
Dobra, żeby nie było tak łatwo Lutelowi, tak trudno dla mnie, co dużo osób pewnie się raczej zdziwi, dodaliśmy jeszcze taką jakby mapę, która y, sztorm wprowadza, więc gdy na morzu.
O kurde! Ale nami telepie, ale jesteśmy blisko siebie.
Dobra, aż tak da...
Telepie.
Kurde, jak telepie! Ja pierdzielę, ja pierdzielę!
Jak ktoś ma chorobę morską, proszę nie oglądać.
Co ja mam, jak mam tu budować?
<laughs> Spokojnie. Damy radę. Dobra, spokojnie. Ja tu coś zbuduję. O nie, <laughs> takie małe! Trzeba zabudować reaktor. Nie tak, nie tak.
O nie, ja nie to zbudowałam, bo nie ma teraz ruszania się statków.
A, nie ma tego tutaj. I tak się ruszają, wiesz? <laughs> Ja bym bardzo chciał to połączyć ze sobą. Dobra, działa.
Ja już robię dość ciekawy statek, nie powiem.
A ja nie wiem, co ja klikam po prostu i się buduje.
Jak u ciebie to wygląda?
U ciebie ładnie, u mnie tak trochę gorzej.
Bo ja powoli to robię.
Ja tu muszę znaleźć miejsce, żeby coś postawić w środku. To nie może być krzywe.
No i widzisz, i to jest ten moment, kiedy kredka dobrze budowała.
<laughs> Ale jakiego ty grubaska zrobiłaś?
Patrzysz mi się na bebech?
To postawię czy nie? Postawię! Zobacz, jaki mam krzywy komin.
Ty masz lufę, działa po prostu.
Wypadałoby zrobić samoloty, nie? A właśnie, mogę to poulepszać? Pewnie, że mogę. W ogóle nie ulepszałem śmigieł w poprzedniej grze.
Ja ulepszałam. Jak widać, nic to nie dało. Ten moment, jak czasami tak wszystko zaczyna latać i nie wiesz, jak masz budować.
Kurde, dajcie mi zbudować. No, ja tak chcę. O, chyba.
Ale to jest piękne, co nie? Ten sztorm. Co tu się dzieje?
No, wspania- Przyszedł czas, żeby ci wpierdzielić. No spokojnie, dopiero zaczynam budowanie czegokolwiek, żeby ci wpierdzielić. Też nie gwarantuję, że mi się to uda. No proste to to na pewno nie będzie. Tam nie chciałem. Aaaa! Kurde, nie zmieszczę samolotów. Źle to zbudowałem.
No właśnie, ja teraz tak dobudowuję się, wiesz?
O Boże, co mi tu powstaje? Ty, mój statek zaraz się... O nie! Co się dzieje? To ty?
Być może.
Bo już się bałem, że mój statek się rozwala przez to, że jest krzywy, nie?
Panie, weź pan zatrzymaj na chwilę to no.
Będzie lotnisko... O, ale Boże, jak te samoloty wylecą stąd, to mi do wody poleci od razu. Ja robię najdziwniejszą rzecz na świecie. O! Co tu było? Przecież we mnie wleciał samolot i nic mi nie zrobił. Czy ja już jestem ślepy? Bo to wygląda...
Być może.
Czekaj.
Nie w wodę. Do góry, do góry statek.
Coś tu leci! Dobra, nie leci.
No dupa, do tyłu!
Ja zrobię większy dziób. Leci samolot! I... Ojeju, jak daleko te bomby poszły. Spróbuję zrobić bardzo ryzykowną rzecz. Zobaczymy, czy wyjdzie. Ej, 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 dobrze. Ju, ledwo, ledwo.
Dobrze.
Ile ty masz tej amunicji?
Dużo.
Naprawdę? Nie! Dobra, nic się nie stało.
Dobra, już wiem, jak mam strzelać.
Proszę nie strzelać do Polaka.
Teraz nie jesteś już.
Nie jestem już Polakiem?
Nie.
Dobra, uwaga. Szczeloj! Leci! A, już widać, że za daleko. Chociaż jest nadzieja i... Uj, pięknie!
Ja ciągle tym dziobem w dół jestem, wiesz?
Nie! O kurde! Mój samolot! Uwaga, będę strzelał z samolotu. Ty, to ma rację bytu chyba. Dawaj! Dobrze! Ale nic ci nie zrobiłem, ale syf. Nie! Kurde, mój dziób poszedł, a ja...
Poszedł dziób, poszło cokolwiek?
Poszedł dziób.
Ja już się bałam, że nic tam nie zrobiłam.
Oby się udało. Dawaj. No za daleko!
Czym ty mnie tam strzelasz?
To był jaszcząb. O nie! Dobra, nic się nie dzieje. O kurde, teraz możemy nie przeżyć? No właśnie! No przestań!
No!
Co ty mi robisz, kobieto? Te głupie flaki nic nie robią oczywiście. Uwaga, robię to. Za wysoko. Ale mi się buja ten dziób. O Boże, to już jest za bardzo... Nie!
Co się dzieje?
Mój statek zaczyna się sam rozwalać.
No bo nie masz połączonego go!
Czekaj. O nie! <laughs> Kolega został na tym flaku.
Co tu się... Co tutaj płynie?
Nie! Jest! Jest! Idealnie będzie, dawaj! Komin!
Nie, a jak udało mi się!
Tylko komin tam co?
Koniuszkiem złapałeś!
O kurde, co to jest?
O! Wow!
Nie! No i mamy jeden jeden.
Na ostatnią mapę dodajemy dodatkowe bronie. Można pływać, jest dużo miejsca.
Można pływać.
Nowe rzeczy, są nowe bronie.
Ale najważniejsza rzecz, możliwość sterowania stateczkiem. Przynajmniej tutaj już mogę normalnie budować. Wiem, co klikam.
A jakie są nowe bronie? To powinnam na końcu. Tak, na końcu jest. Dwie tylko nowe bronie?
Mój statek wygląda dość ciekawie.
Jak zwykle.
Jak zwykle.
Ej, to taki, ma taki ślimaczek.
Taki ślimaczek, jak wyzywa.
<laughs>
O, teraz już lepiej wygląda. Ja jestem zadowolony z tego.
Podoba ci się ten?
Co mi się podoba?
Mój parowóz?
Twój parowóz przepiękny. A czemu tam jest dziura na środku?
Przez przypadek.
Przez przypadek? Okej.
I jeszcze to liną, tak?
Okay. <laughs>
Zobaczymy, co nowa broń robi.
Mam się bać?
Nie. Dobra, trzeba wszystko zrobić tak, że jak wypłyniemy stąd, to nic nam się nie stanie.
Proszę tu nie płynąć do mnie.
Nie, ja nie mam płynąć, a później ty sobie przypłyniesz i tyle będzie.
<laughs> Ja nie ma dowodów na to, że ja będę cokolwiek tutaj robił.
Dobra, jakieś centrum inżynieryjne to tutaj zrobimy, w sensie centrum sterowania.
Buduję broń typowo okrętową. A tam chłopek siedzi w ogóle. Dobra, ale ostatecznie najfajniejsze to są te bronie. Ty byś się tu zmieścił? Ty nawet tu jesteś dobry. Ej, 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 ej.
O! Ładnie, to już ładniej, ale, ale tylko ładniej.
Ale nie. A właśnie, bo ja to zrobiłem, ale tu musi być snajper. Ale ja głupio to zrobiłem, bo tu snajper musi być z tej strony. Dobra, ja to, ja to ogarnę. Będzie tu snajper.
Co za dupy tam budujesz?
Może się nie interesować, co ja tu robię, okej? Ej, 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 szybko, tarcza. Z opóźnieniem, <laughs> ale będzie. Ja też ci pokażę, co potrafię, nie? Uwaga.
O proszę, o proszę, jak potrafię. O, ho, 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 ho.
To ładna o, y, tarcza się uruchomiła.
Nie, gdzie ten samolot? Dobrze, bardzo daleko. Uuu, nie! Zostaw go w spokoju! Nie! Ile ty tego narobiłaś?
Przecież tyle samo miałeś.
A, w sumie? <laughs> Kurde.
Z czym ty mnie uderzyłeś?
Ja mam gdzieś samoloty, one mi się nie przydadzą, ja mam lepsze rzeczy. Wiesz co? Kij z tobą, płynę do ciebie.
Wiesz co? Nie płyń jeszcze.
Ja za to mogę walić z moździerza. Albo i nie. To był najlepszy strzał w życiu. To dopiero początek, moja droga. To będzie dość ciekawe. O kurde, to się utrzyma? Jak to się utrzyma, to będę zadowolony.
Nie, nie podpływaj.
<laughs> Bo co?
<laughs> Nie podpływaj. Nie podpływaj, no!
Ja się boję, ja, ja muszę walczyć o swoje życie, tak? Kurde, róbcie te tarcze, no.
No dobrze. Co tam ci wybuchło?
No to moje działo. Masz.
No, to najdroższe, no! Kurde, Lutel!
O, piękny strzał! Top się! Widzę twój reaktor. A nie, to jest to takie małe gówienko.
To jest mały reaktor.
Było ze mną nie zadzierać.
Zaraz zabiję cię. Zaraz cię, chłopie, zabiję.
Kurde. Mnie, ty. A niby czym? Kurde, tym to ja już będę przestrzeliwał. <laughs> Dzień dobry. Dawać, rozwalimy się nawzajem? Co się dzieje? <laughs> Co tu się teraz stanie? Albo się rozwalimy nawzajem. O nie, tylko nie tak. A weź teraz strzel.
Nie mam czym.
A nie, ja. <laughs> Ej! O nie, my się rozwalamy nawzajem tutaj. Co się dzieje?
Przepływasz przeze mnie.
Widzę. Ty, ale tu jest koniec mapy. Czy ja się nie rozwalę przez to? Do tyłu. Cofamy się. Co tam u pani? O. Zniszczyłem pani komin. Ej!
Nie! Od środka zaniszczyłam go! Od środka! Idealnie trafiłam w twój ten lasery na zawsze w moim sercu.
Ja! Ja myśl... myślałem, że jestem w stanie staranować cię. Przegrywam jak zwykle Forcy. Jeden do dwóch.
Jeśli wam się podobało, dajcie znać w komentarzach oraz powiedzcie, w jaki sposób byśmy mogli jeszcze zagrać w Fortsy.
Jeśli ten film wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Trzymajcie się!
Pa, pa!